Opinie i informacje w następnym programie pół żartem, pół serio są sponsorowane przez B C N Productions i należą do redaktora programu Barbary Choroszy i gości, a niekoniecznie Alliance Communications Incorporated.
Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i w czwartkowym wydaniu już programu Pół żartem, pół serio pięknie kłania się Barbara Choroszy i oczywiście dzisiaj robimy już podsumowanie, oczywiście według autora, pana Andrzeja Kotowieckiego, Ślęży Polskiej Atlantydy. Zdumiewające jest Państwa zainteresowanie, chwilami dech zapiera Państwu w piersi to, co jest ujęte w niniejszym opracowaniu, co mam przyjemność tą drogą czynić, zanim Zanim Państwo zapoznacie się z faktami zapisanymi w trzeciej części trylogii Znak Czasu, bo te pytania, które gnębiły pana Andrzeja Kotowieckiego i wielu poszukiwaczy polskich prawdy z przeszłości, w tej chwili już oto nadszedł czas, aby były ujawnione. Dlatego też trzecia część Znaku Czasu podaję Państwu już ową nieznaną dla Polaków historię z konieczności nieznaną, bo też i ustawodawstwa ziemskie tak poczyniły prawodawstwa, co by dostępu do niej rodowici strażnicy zamieszkujący polską ziemię nie mieli. A zatem trzecia część trylogii Znak Czasu, w której począwszy od dwóch tysięcy lat wstecz, czyli nieznanej historii Jezusa, poprzez historię początków chrześcijaństwa przeniesieni jesteście Państwo w czas rzeczywistej piastowskiej historii Słowian i Polski, historii templariuszy i słowiańskiego Olimpu Ślęży oraz tajemnic tak zwanych niebiańskich objawień. Oczywiście później w ślad za tym idzie cały opis dokumentalny, krótko mówiąc wypełniającego się proroctwa z Atlantydy, zapisanego i schowanego dla przyszłości na ziemi bogów w Egipcie, po co idzie misja Faraon, misja Cheops, drodzy Państwo, i jak obiecała, przyniesie nie tylko Polsce, ale i światu całemu. Więc też i ten dokumentalny zapis obejmuje misję, historię misji ratowania ziemi i ludzi jako posłannictwa Polan na czas wielkiej przemiany w roku dwa tysiące dwunastym.
Zapis ten po raz pierwszy ujawnia Holokaust Słowian, więc nie bójcie się Państwo, bo czas dojrzał i jest to czas, w którym już należy tę historię przekazać. Więc idą za tym wykopaliska archeologiczne, zaprzeczyć zatem trudno. Opis dzisiejszych wydarzeń dotyczy autentycznych osób i działań na terenie Chicago. No cóż, drodzy Państwo, i to trzeba było ująć, więc i historia misji na tle Polonii chicagowskiej siłą rzeczy musiała być opisana w tej książce, aby była rzeczywistym, dokumentalnym zapisem, bo nierozłącznie związana jest misja Faraon z Polonią chicagowską, tak też i prawie osiem lat działania, wysiłków czynionych na rzecz tego, co w tej chwili już zbliża się ku finałowi, ku finału, więc i obejmuje naszą wspólną historię. Cóż obejmuje jeszcze? Obejmuje działalność ludzi, którzy są włączeni w ten projekt z terenu Nowego Jorku, oczywiście Polski, Niemiec, Szwajcarii, Peru, Węgier i oczywiście znowu powiem Egiptu. Książka jest w Chicago. Na weekend powinna się pojawić wszędzie. Ciągle jest jeszcze tylko w trzech miejscach. Na południu w sklepie Central Deli, w Burbank przy siedemdziesiątej dziewiątej i Central. Natomiast na północy w księgarni D N Z, w której proszę pytać o piętnaście procent zniżki, są takie kupony, które księgarnia D N Z zamieszcza w monitorze i proszę z tym kuponikiem przychodzić. Takie są zasady sprzedaży książek w księgarni D N Z. No i oczywiście czysta cena bez kuponów jest w Nature, jest, dobrze mówię, w Nature Beginnings u pani Barbary Ksepko przy pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści pięć West Lawrence. W pierwszych słowach przypominam o wielkich targach ezoterycznych. Zachęcam do kontaktu z panią Basią, abyście państwo mogli już zgłaszać i rezerwować swoje stoiska. Czas leci szybko. Wszystko już pięknie przygotowane na najbliższy weekend. Już będzie również cały plan całego wydarzenia, bo ono będzie o wiele bogatsze. Na razie mówimy Państwu o targach ezoterycznych, ale będzie to doprawdy wielkie, wspaniałe nasze i nie tylko nasze, bo international, międzynarodowe wydarzenie dwunastego lipca. Co do otwartego spotkania Fundacji Wspierania Badań Archeologicznych The Mysteries of the World, czyli Tajemnice Świata, mówiąc po polsku, więc będzie ono w klubie Eagles przy pięćdziesiąt osiem czterdzieści cztery North Milwaukee dwudziestego czwartego maja. Będzie to niedziela o godzinie trzeciej po południu rozpoczniemy, bo Państwo chcecie zawsze jeszcze słów parę zamienić, więc żeby tak od razu z marszu <clears throat> Państwa nie atakować wykładami, to tą godzinę koktajlową na rozmowy sobie będziemy chyba już teraz za każdym razem rezerwować.
Wykład po informacjach z Egiptu, wykład na temat odróżniania magii białej, magii czarnej. Zrobimy sobie, proszę Państwa, rozjaśnienie, czym jest owa magia, jedna i druga, bo obydwie istnieją. Natomiast po przerwie, w której będzie możliwość spożycia obiadu, przejdziemy do praktycznych zajęć i uwalniania mocy stwórczej dla dobra ziemi i ludzi, a zatem mowa będzie już w tej części tylko w tych warsztatach o magii białej, czyli dobrej. Potem otwarta dyskusja, wstęp pięć dolarów na pokrycie kosztów wynajmu sali. Serdecznie zapraszam i o tym będę przypominać do końca. Przenieśmy się na Ślężę. We wczoraj rozpoczętym podsumowaniu już przytoczonego opracowania pan Andrzej zaznaczył, od czego dzisiaj rozpocznę, jak ogromną tajemnicą jest to, co Niemcy znaleźli na Ślęży i w Górach Sowich, na przykład w Walimiu, prawdopodobnie ogromne korytarze części miast podziemnych, które zaadoptowali i rozbudowali dla celów swoich. A co jeszcze znaleźli we wnętrzu góry Ślęży? Jakie tajemnice kryje ta góra, naukowcy hitlerowscy znali prawdę. No chociażby, kochani Państwo, dzisiaj, dlaczego do dzisiaj tajemnice, wszystkie dokumentacje Ślęży znajdują się w Muzeum Berlińskim, a nie w Polsce? Przecież to niedorzeczność, jakoś dziwnie Polska na to nie reaguje. Oj, kochani Państwo, bierzmy los w swoje <laughs> ręce, bo nas tutaj próbują wokół palca owinąć, z tym, że z Piastami nie tak łatwo, bo jak znacie Państwo starą baśń, Piastowie to nie ci, co garnki lepią, ale ci, co je tłuką. No, więc przechodzę do opracowania autorskiego pana Andrzeja. Być może tam znaleźli coś, co mogłoby poszerzyć wiedzę techniczną i wygrać wojnę. Musiała to być naprawdę wielka tajemnica, skoro cztery tysiące hitlerowskich nadzorców oraz dwanaście tysięcy więźniów pracujących pod ziemią, zamordowanych tuż przed zakończeniem wojny, prowadziło pracę jeszcze kilka dni po jej zakończeniu do szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Z tego też powodu twierdza Breslau wiązała ogromne siły Armii Czerwonej w celu odwrócenia uwagi wroga od prac prowadzonych na Ślęży i na Dolnym Śląsku. Wielu z Państwa na pewno słyszało o głośnej sprawie, kiedy to Niemcy chcieli wykupić Ślężę, ponieważ jakoby klimat im psuje i chcieli właśnie zająć się tym płaskowyżem, tym wzgórzem tajemniczym, bo Polacy jakoś nie umieją.
W każdym bądź razie pan Andrzej kontynuuje, pisze tak. Czy twórcą zatem podziemnego miasta na Dolnym Śląsku był któryś z ludów chetyckich, czy też protochetyckich, a może starszych o dziesiątki i więcej tysięcy lat? Na pewno przyszłe badania historii ludów chetyckich oraz terenu Ślęży odpowiedzą na pytania, kto zbudował podziemia i dlaczego Niemcy tak pilnie ich strzegli. A zatem przyjrzyjmy się faktom. Otóż gdy spojrzymy na Ślężę, na masyw Ślęży z lotu ptaka, to jakoś dziwnie do złudzenia przypomina on układ w gwiazdozbiorze Oriona i układ piramid w Gizie w Egipcie. A jednocześnie układ ten jest identyczny do tego, jaki można było zaobserwować na Ziemi dokładnie dziesięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt w pięćdziesiątym roku przed naszą erą i później. Później cykl ruchu gwiazd na firmamencie, jak wiadomo, trwa dwa tysiące sześćset lat. Zresztą najnowsze badania archeologiczne wykazały, że Sfinks, znajdujący się obok piramid, jest o wiele starszy niż przyjmowała to nauka. I trafnie pan Andrzej datuje na, no może ciut za dużo, ponad dziesięć tysięcy lat. Dokładnie Sfinks ma dziewięć tysięcy lat. Więc jest to słuszna, mimo że z pewnym maleńkim, no, w ziemskim odliczaniu czasu może i dużym tysiąc lat, ale w odliczaniu historii dziejów Ziemi i ludzi na pewno nie. A zatem w zakończeniu, jak już wcześniej wspominałem, partii przyszczytowej Ślęży oraz na jej stokach można znaleźć kamienie, których powierzchnia jest jakby zeszklona. Kamienie są podobne do kamieni z innych miejsc na ziemi, takich jak Mohenjo-Daro w Pakistanie, Nemrut Dog w Turcji, Pahpsur w Indiach i wiele innych w Ameryce, w Indiach, Mongolii i tak dalej. Można by wymieniać jeszcze wiele miejsc na ziemi, a zatem czy zniszczone rzeźby ślężańskie nie świadczą przypadkiem o tym, że tę krainę przed tysiącami lat dotknął jakiś ogromny kataklizm? Z uwagi na tę katastrofę Ślęża i jej okolica była traktowana jako miejsce tajemnicze i groźne. Góra była izolowana, dostępna tylko dla wtajemniczonych, bo na samą myśl o katastrofie i jej wspomnienie okoliczna ludność czuła strach i podziw. Dla kogo? O dziwo, dla bogów. Późniejsze adoptowanie Ślęży do wierzeń scytyjskich.